Ewa Chodakowska niespodziewanie znalazła się w samym sercu gigantycznej awantury. W sekcji komentarzy pod jednym ze zdjęć trenerki na Instagramie rozpętało się prawdziwe piekło. Co tak bardzo rozwścieczyło fanki, które do tej pory zdawały się pozostawać niezwykle wierne medialnej ulubienicy. Ewa Chodakowska jest przez wielu nazywana najbardziej znaną i wpływową trenerką w Polsce. O ten tytuł konkuruje zapewne przede wszystkim z Anną Lewandowską, jednak w ostatnim czasie celebrytki rzadko decydują się na jakąkolwiek wymianę zdań. Każda skupia się przede wszystkim na własnym gronie fanów, które także potrafi czasem spłatać niemałego figla. Ewa Chodakowska ostro skrytykowana przez licznych fanów. Wściekłość swoich obserwatorów Chodakowska poczuła zapewne podczas czytania komentarzy na Instagramie. Świąteczne zdjęcie trenerki całkowicie niespodziewanie doprowadziło internautów do furii. Wielu z nich zarzucało celebrytce, że prezentuje im przesłodzone, wciąż pozowane życie, zamiast naturalności, którą sama przecież promuje. Dowodem na to miał być fakt, że przytulona na fotografii do męża Chodakowska ma na sobie czapkę oraz rękawiczki. Minutę wcześniej weszłam do domu. Usiadłam przy kominku zagrzać się z mężem. Moja sisi złapała za tel i cyknęła fotkę na spontanie. Mój mąż tak nie pozuje, nie cierpi zdjęć. Uważasz, że wszyscy kłamią, odpowiedziała więc sama celebritka jednej z fanek, czym jedynie pogorszyła sprawę. Internauci szybko wytknęli Ewie Chodakowskiej kłamstwo. Chociaż trenerka w swych tłumaczeniach przekonywała, że chciała ogrzać się przy kominku, użytkownicy Instagrama zauważyli, iż wcale nie płonął w nim ogień.
Całkowicie niespodziewanie dyskusja pod fotografią przerodziła się w prawdziwą wojnę, która ewidentnie wymknęła się już celebrytce spod jakiejkolwiek kontroli. Gorzkie słowa obserwatorów pod adresem Ewy Chodakowskiej: Chodakowska, jesteś gorsza niż Hitler. Mogłabyś wreszcie przestać siać swoją zakłamaną propagandę i prać naiwnym kobietom mózgi. A najbardziej chodzi przecież w tym wszystkim o kasę, nieprawdaż? Smutne słowa prawdy. Stwierdziła w szokujący sposób jedna z internautek. To wszystko trąci niestety manipulacją oraz jakimiś nieudolnymi metodami, które powodują odwrotny negatywny skutek. Dla mnie ta osoba sama powinna się wybrać na dobrą psychoterapię, bo dla dobrego psychologa od razu rzuca się w oczy, że ma problemy z samą sobą, a dopiero potem brać się za pouczanie innych, bo obecnie efekt jest opłakany niestety. Wyrokowała inna obserwatorka Chodakowskiej.